Cześć ziomeczki, przed rozpoczęciem tego odcinka chciałbym wam powiedzieć, że spędzam naprawdę bardzo dużo czasu nad tymi filmami. Nieraz godziny. A dalej po prostu bardzo dużo osób, którzy mnie oglądają, nie subskrybują, a naprawdę lecimy bardzo dobrą drogą do 1000 subskrypcji. Gdybyście mogli zostawić subskrypcję na moim kanale wraz z dzwoneczkiem, bym się naprawdę bardzo ucieszył, ponieważ to da mi motywację do robienia kolejnych dla was materiałów. I pamiętajcie, że subskrypcja jest w 100% darmowa i możecie zawsze odsubskrybować. A ja już spadam, miłego oglądania. Na Minecrafcie istnieje bardzo dużo modów. Jednak są też mody, które totalnie zmieniają rozgrywkę, typu na przykład Block Randomizer. Dlatego dzisiaj z Rutkiem postaramy się przejść Minecrafta tylko i wyłącznie z rzeczy, które nam wypadną z innych przedmiotów. Ten odcinek był mega zabawny i dziwny jednocześnie. Więc jeżeli takie odcinki wam się podobają, pamiętajcie o łapce w górę i dajcie nam znać, jakie inne challenge możemy wykonać. A teraz bez przedłużania, zapraszam do oglądania. Dzień dobry ziomeczki, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj jestem z nietypowym gościem, jestem dzisiaj z Rutkiem.
Siemano.
I dzisiaj będziemy starali się przejść Minecrafta, tylko że dropy bloków są randomowe. Co to oznacza? Powiedzmy, rozwalimy sobie tą dynię i wypadnie nam płyta. Rutek rozwali dynię i No, dziękuję za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że wam się podobało. Totalnie nie wiemy, co z nich może wypaść.
Nie no.
O, na przykład Rutek mi właśnie zabrał zbrojkę, kawałek zbrojki. O, dzięki za skrzynkę. Wymiana.
Spoko, spoko.
No to dobra, no to mi się wydaje, zaczynamy.
Dobra, teraz zbiorę drewno. A nie, czekaj.
Ja no life w liście. O, mam siekierkę.
Ja mam motyka.
My w takim tempie to my zaraz do Netheru w sumie pójdziemy, jak jeszcze trochę obsydianu się zbierze.
No i G. Dobra, mam taki syf.
O, mam perełkę. I mam potkę na... Aha, niekraftowalna potka, ty, pa.
Co?
Tutaj jesteś, patrz. U mnie jest niekraftowalna potka, czy coś takiego.
Ja mam niewykonalne.
A, no niewykonalna, niekraft... Ciekawe, co mi da w sumie za efekt, czekaj. A, nic mi nie da. No dobra. Pamiętaj oczywiście, żeby wywalać śmieci z ekwipunku, których nie będziemy potrzebować.
No na razie to cały ekwipunek wywalam.
No ja też wywalam cały ekwipunek. Ty, pa, pa, pa.
Ty, szuka
Pa, co teraz robię, pa, pa. Stworzyłem życie. Nie. Biedna świnia.
A, S, S, A.
Ty. Co to jest?
Oj.
Jakaś książka. U, knowledge. Aha, no zjadłem tą książkę i jakby wessało mi tą książkę.
No i G.
No. A mam shulkera, mam blok diamentów. Dobra, craftingów na szczęście nie mamy randomowych.
Może kiedyś będą.
Może tak, jak znajdę odpowiednie do tego pluginy. Generalnie prawie całego seta mam. Ja pierdzielę, naprawdę dużo tego shitu tu jest.
No. Same gówniane rzeczy lecą.
O.
A jak testowaliśmy plugin, to trochę się działo.
Tak, testowaliśmy, to od razu nam wylatywał diament, złoto, Jezu, ile tego było. A mam jakiekolwiek źródło pożywienia i mam drugą siekierę, jakbyś chciał. Diament.
Dobra.
Drugiego
Ja nie dobra, jestem Mam downa. Dobra, to już minimapkę tak. Nie no, mam downa.
Czekaj, trzymaj. Nie wiem, czy potrzebujesz, czy nie, ale i tak ci ją dałem.
Nie wiem, mam nożyce.
O. O kurde. Jak masz jakieś oczy, w sensie jak będziesz miał jakiś obsydian, to mi go daj, bo...
Ej.
No. <laughs> Albo do endu zaraz od razu pójdziemy w sumie, bo ja mam dwie enderperły.
No, mieczek diamentowy.
Sobie próbuję jakoś posortować ekwipunek. O, mam crafting w ogóle.
Ja pies gdzieś tu miałem.
Jezus Maria, ile tego leży.
Co nie?
Ja pierdzielę, my ogolimy wszystkie drzewa i w sumie nic ciekawego.
O!
Co?
Ender chest i drugie nożyce.
O, nice. O, ja mam je.
Nie, ja też mam. Jeszcze więcej.
Ja mam najważniejszą rzecz. Złotą, diamentową motykę.
Oczywiście to tylko hełm. Super, diamentowa zbroja konia. Bardzo, bardzo potrzebna.
Ja tutaj nawet leży. Czekaj.
Ej, dobra, już mam dwie ramy.
Ja mam jeszcze jedną.
Mamy 3 z 12 jeszcze.
Zaraz tylko potrzebujemy jeszcze enderpearl zdobywać, pamiętaj. O, mam Blaze Roda jednego.
O, ja mam ten płomień. Płomienny proszę.
O, mam.
Ej, dobra. Ej, chcesz diamentowy ten?
Co? Łeb, a nie, łba nie mam sobie.
Ja widzę tutaj buciki. Trzeba tak uważnie patrzeć, żeby nie przeoczyć niczego.
Skitu, ale Boże.
Co to?
A to było to, co mi się kiedyś ten, co ja kiedyś dostałem. Mówiłem ci o tym.
No.
Dobra, ja lecę w Dirta. Może Dirt będzie lepsze rzeczy dawał. Command blocka dostałem, no to co, dajemy sobie milion tych.
Dobra.
Mam łuk, ale nie mam strzał. Ale mam łuk.
Ja mam łuk i strzały, ale jakoś dużo tych strzał to ja nie mam. O, Blaze Rod. No dobra, może niektóre są takie fajne. O! Na przykład taki, na przykład
O. O, też mam, też mam, też mam, też mam.
barrier block.
Kurde, wyrzuciłem ją, bo mnie pieprzony ząbek bije.
Ty to jednak jesteś zawodnik.
No.
Dobra, nie wiem czy ty, ale ja na przykład mam cały diamentowy set.
Nice, ja... Jezu, ile tu rzeczy. O, creeper, dobra, creeper się przyda, bo on wysadzi połowę tych rzeczy. Nie wiem, czy on tam coś wartościowego wysadził, czy nie.
No.
Jak coś wysadził wartościowego, to po prostu to przybliżę. I dam taką smutną muzyczkę w montażu.
Ja.
O, kolejny command block. Dobra, dajemy sobie te oczy i idziemy. Wiadomo. Ja pierdzielę, już 10 minut nagrywek, ale w sumie i tak mamy dobre luty jak na 10 minut. Już mam prawie cały diamentowy set, bo mam. Brakuje mi tylko spodnie. Ty, masz żarcie jakiekolwiek? Bo ja nie mam żarcia, obecnie żeruję sobie na zgniłym mięsie.
Mam zupkę grzybową, dwa bify, 3 złote jabłka
Czekaj, zaraz wezmę. O, muszę się pożywić.
i spawn. Mamy jedzenie.
Dobra, ja pójdę w tym czasie trochę pokopać.
O, to się przyda.
Co to masz?
Fajerwerka.
O. Generalnie widzowie, jeżeli wam się podoba taka forma kontentu, to dajcie mi znać w komentarzach, to może tego będzie więcej w przyszłości.
GG.
O, ty, mam totem.
No i G.
Czekaj, kwiatki w sumie to mogą, żeby też... Ty, postawię ci coś. Ty, spokojnie, odgrodzę go.
Oh my god.
Oh my god.
Dobra, idę w tym czasie rozwalać więcej kwiatków. To jest w sumie spoko forma tego lutowania, bo najmniej czasu zajmują.
Masz może jakieś żelazo?
Nie, mam tylko żelazne te jakieś toolsy tutaj. Na razie mi w ogóle ani jedno żelazo jeszcze nie wypadło. Kolejny mnie zombiak próbuje ten... Zombiak jakieś niewyżyte.
Tam zawiodło.
Nie, nic. Czaisz, że wypadło mi piston, ten ze szlamem, nie?
No.
A prawie, że następna rzecz to był Endrot.
Mi się wydaje, że to coś to może oznaczać.
No, ta gra mi zasugeruje.
Ale nie wiem co, nie wiem co.
No też nie wiem co. Ja bym się przeniósł na łąkę, bo jak testowaliśmy, to z tych łąkowych, bo my byliśmy wtedy na łące gdzieś tam, wtedy w Minecrafcie.
Dobra.
I tam były dobre luty. Wiesz co, ja pójdę na łąkę, bo tu mamy gdzieś niedaleko. Okej, jestem na łące i zobaczymy, może tutaj lut będzie lepszy. Na pewno jest tutaj dużo trawy, to bardzo pomaga, bo mogę szybciej sobie bloki jakieś powykopywać. Zrobię z tych blaze rodów ten już. Ile masz tych oczu?
Mam jedno oko, a mam 5 tych proszków.
A, bo ja mam. A ile frame'ów masz?
2.
To mamy 3 frame'y i 5 o tych. Dobra, o, mam już kolejny frame.
Ja trafiłem na takie złoże żwiru,
O, a żwir jest ten.
że... I uzyskałem 3 perły, 2 end portale i jedno oko kresu. I 4 jaja smoka.
Dobra. Czyli ile mamy tego end frame'ów? Bo ja mam 3.
I ja mam 4.
Czyli mamy 7 end frame'ów. Dobra, czyli potrzebujemy jeszcze 5. O, mam kolejnego frame'a.
No i G. Czy ja się tylko upewnię. Dobra, to jest tak, mam 4 frame'y i 7 oczy. Oczów. Ok.
Ja też mam 7, czyli oczu mamy dobrze.
No wiesz, jak to u ciebie z jedzonkiem?
Z jedzonkiem dobrze, trochę mi się nazbierało. A ty...
Bo ja na przykład mam stack pork chopów.
Nice, bo ty z tym siedzisz. Ze spawnerem.
No mam nawet 2 spawnery.
O.
Bloki węgla wypadają, zabiłem świnki i jedzonko.
To się podzielisz, wiadomo.
Tak.
Chociaż jeżeli się uwiniemy, to tyle mięsa, ile ja teraz mam, może nam całkowicie starczyć.
No idzie. O, nożyce, oj, tak, tak.
O, nice.
Ja samego OP za to.
O.
Dobra, kolejny frame.
Nice. Stone Age. Chłop ma jajo smoka, diamenty, wszystko i dopiero teraz dostał Stone Age.
No ja. No wiesz, ja jestem zawodowcem, no więc no.
No tak wiadomo, jesteś simpem, super intensive Minecraft player.
Właśnie. Ja. Trzeci spawner do kolekcji. A tu nie był czwarty gdzieś? O, szósty jajo smoka.
Ja mam 4.
O, owoc Horusa. O nie, jakiego Horusa? Co ja gadam?
O, kolejny endframe. Ile masz endframe'ów?
5.
Ja mam 6, czy jest 11. Dobra, zajebiście.
Dobra, siódme jajo smoka, czwarty ten spawner. Ej, ale ciekawe, jakby survival na takim czymś.
Ja, ale to by trzeba było czasu i w ogóle, to nie, takie rzeczy nie.
Tu nawet nie ma jak bazy zbudować.
W sensie teoretycznie, jakbyś, bo żeby wykopać normalnego dirta na przykład, to wystarczy, że podejdziesz do creepera i on wybuchnie i wtedy wypadają jakby bloki wszystkie, które powinny wypaść, tak.
Tak? No mi wypadł bedrock.
O, a też tyle razy bedrocka widziałem.
O, mam frame'a.
Nice, czyli mam 12. Jezus Maria, tyle rzeczy tu leży, że aż mi zaczęło lagować. Idę do ciebie. O, widzę cię, widzę cię.
No jestem tam, gdzie są te spawnery, nie?
Dobra, widzę cię, widzę cię, widzę cię. Bo już mi zaczęło respić się w ciul tych czerwonych kropek na minimapie, co może oznaczać jedno, że tu jest, o Jezus Maria, mega dużo wykopane. Dobra, trzymaj moje endframe. Zobacz, czy się zgadzają.
Dobra, to trzeba najpierw teren znaleźć.
Okej, mamy portal do tego endu.
Ej, let's go. Znaczy, kurczę pieczone. Przypadkowo wyrzuciłem tego. Buty.
Aj.
Dobra, stack mi wystarczy. Złote marchewki, po co to komu? 5 skorup shulkera. Mega. Nie ma nigdzie wiadra wody może? Przydałoby się.
Na pewno gdzieś było, tego jestem pewien, bo widziałem chyba 3, jak tutaj kopałem.
O, biją mnie. Dobra, chodź. Nie gadaj.
No to idziemy. Let's go.
Zajebiście.
O, masz bloki jakieś?
Nie.
Masz perły? Bo ja mam dwie, ja mam dwie.
Nie.
A, w sumie można elytrą też. Dobra, zestrzelam już jeden, drugi, trzeci, czwarty. Ale ja... No i mi się strzały skończyły.
Game over, Christopher.
Sobie postawię totem w razie czego. Ale jakbym się zabudował na przykład beaconami, to mi się raczej nic nie stanie.
No, nic mi się nie stało.
Już jakieś tam plomby dostał, nie wiem.
O Jezus Maria.
Mam łóżko. I mam 3 kryształy endu.
Ja też mam jedno łóżko. I też mam kryształ endu. Nie, nie mam. Nie, mam 5, ja mam 5. Trzymaj.
Ej, ubiję cię.
Perełka.
Jak się odpalał hitboxy?
F3 plus coś tam. F3 plus B.
A czy ten gałgan może? Bo ja mu zaraz postawię te kryształy na nowo chyba, nie? Serio. Nie, nie.
Dobrze. O kurde.
Tylko że on się tam zestrał i nie ma jak.
Cholera, faktycznie. Jezus Maria, jak mnie obił. Dawaj to już ma. O, co?
Na przykład śmierć jest totem, no?
Ja.
Czy mam po polsku tą gierkę komputerową? English, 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 US. Oj, tak, tak, tego mi było trzeba.
Co masz? O, sianko. Z ciebie ten Enderman goni?
Gonił.
A, schodzi, schodzi, schodzi chyba. Ja schodzi. O ja pierdzielę. Ale bo ty masz elytrę w sumie, to nie było głupie.
Ja go biję, ja go biję, a nie ubiję. Enderman cię bije.
No właśnie widzę. Jezu, trzech! Ja zdechnę, ja zdechnę. Ty gościu, ja spaliłem ich.
Obok mnie zdech.
<laughs> Dostałem 4 jaja. Czekaj, bo ja mam obsydian 1 i mam łóżko.
I właśnie, i wtedy będzie...
Oberwał. Weź go dobij. Jeszcze mi pisało w ogóle, że zostałem zabity przez tego.
Ej! Pół serca.
Let's go!
Pół serca.
Nice, udało się. Kurde, szkoda, że nie macie perspektywy Rutka, ale niestety nie miał OBS-a. <laughs>
Dobra, lamusie, chodź się bij. To ty wiesz, co ty sobie możesz. Nie wiem, bo ja je wyrzuciłem pod koniec, ale miałem z jakieś 8-9.
A, no w sumie i tak. No ja skaczę w otchłań. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Wpadnijcie do Rutka na kanał, nic nie nagrywa obecnie, ale może kiedyś zacznie. Przynajmniej na to liczę.
No, nie wiem, nie wiem, zobaczę.
No i co, pamiętajcie o łapeczce w górę oraz subskrypcji na moim kanale. No i widzimy się już w następnym odcinku. Nie wiem za ile w sumie, może za niedługo. Siema!
No.
O, nie bij, nie bij mnie. Nie.